Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Rezmery. Dzisiaj taki króciutki odcinek, w polu jesteśmy teraz. Nagramy odnośnie podagrycznika. Co to jest ten podagrycznik? Teraz pokażę. Podagrycznik to nic więcej, tylko roślina zwana podagrycznikiem. Nazwa się bierze od podagry. Kiedyś nazywano ją podobno świętej pamięci Adolf Kudliński tak y, miewał mówić, że y, nazywano ją diabelską stopą albo kurzą łapką, ponieważ taka po prostu przypomina troszeczkę diabelską stopę y, i kurzą łapkę. Teraz to może jeszcze nie taką diabelską stopę, bo ta roślina jeszcze stosunkowo jest malutka i młoda, ale za jakiś tydzień, dwa ona będzie jeszcze raz taka wielka. Co chciałem powiedzieć? Ten film będzie bardzo króciutki. Chciałem powiedzieć kilka słów odnośnie podagrycznika. Co to w ogóle jest ten podagrycznik? Podagryczy, podagrycznik to nic więcej jak, jak zioło. Co prawda działkowcy, działkowcy uważają tą roślinę za chwast. Bardzo inwazyjna przede wszystkim, dlatego koszą to i bardzo często nie mogą sobie z tym poradzić, ale generalnie, generalnie ta roślina jest ziołem. Ma bardzo dużo witamin. Ma bardzo dużo witamin, aż nie sposób tego wszystkiego wymienić. Na pewno bardzo dużo witaminy C. Stosuje się na oczyszczenie nerek, na oczyszczenie pęcherza. Świetnie regeneruje wątrobę. Naprawdę polecam. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jak ona wygląda? Ona wygląda właśnie w ten sposób, żeby jej nie pomylić. Ma taką trójkątną, nie wiem, czy to dobrze widać, trójkątną łodygę. Posmak ma taki troszeczkę selera, ni to seler, bardziej taki, taki włoszczyzny. Co chciałem jeszcze powiedzieć. Yy, kisi się, bardzo często się to kisi, znaczy ludzie, którzy znają tą, tą roślinę, kiszą ją, jak to Adolf Kudliński świętej pamięci kiedyś właśnie taki przepis dał, że bierze się litr wody, yy, łyżkę stołową soli w jakimś tam garnuszku, yy, wrzuca się to wszystko po prostu tam. Trzeba tego naprawdę bardzo dużo nazbierać, żeby w takim garnuszku czy takim pojemniku po kapuście litrowym na przykład yy, yy, ułożyć to wszystko, ubić i zalać tą, tą wodą z tą solą, tak? Później się wytwarza z tego, później się z tego wytwarza kwas mlekowy, który jest stosowany na wzmocnienie stawów, na oczyszczenie szpiku. Yy, w ogóle ogólnie ta roślina wzmacnia organizm, polecam ją. Polecam ją również dawać do wszelkiego rodzaju sałatek. Mogę nawet taki przepis dać Państwu, tak na szybkiego. Wziąć podagrycznik, tak? Trzeba go wypłukać, pokroić.
Później dajemy jeszcze do tego na przykład pokrzywę. Pokrzywę to trzeba najlepiej troszeczkę lekko zblanszować, że tak powiem, bo ona po prostu, żeby, żeby nie poparzyła. Do tego jeszcze, jeżeli są oczywiście na wczesną wiosną, młode, młode kwiatki krwawnika, a na sam koniec można jeszcze dać li-, liście mniszka lekarskiego. Oczywiście troszeczkę dłużej podtrzymać w zimnej wodzie, ponieważ on, ona ma, te liście od mniszka mają bardzo dużo w sobie y, goryczy. I nie każdemu mogłoby to tak smakować po prostu, jakby było jej za dużo. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Y, każda gorycz w roślinie odtruwa wątrobę. Trzeba o tym pamiętać, dlatego jak czasami człowiek poczuje tej goryczy troszeczkę z tych liści mniszka lekarskiego, gdzie to nie wszystko tam się może wypłucze, proszę się tym nie zrażać. Ja bym tylko proponował te cztery rodzaje, cztery rodzaje tych właśnie y, ziół y, pokroić, dodać oliwy, ewentualnie jak ktoś lubi, może dodać troszeczkę czosnku, y, troszeczkę fety, y, pomidorków. Bardzo polecam. Te same rośliny, które podałem, można równie wykorzystywać w, w różnych innych właśnie potrawach. Na przykład można do rosołu troszeczkę dorzucić, do, do zup. Można też przepuścić przez wyciskarkę wolnoobrotową. Dobrze, moi drodzy, ja już pomalutku będę kończył, bo ten filmik to, to tylko miał, miał pokazać tą roślinę, bo ja akurat przyobiecałem pani Reni z pracy, że z Emilką troszeczkę jej na, nazrywamy. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Yy, chciałem powiedzieć, że to troszeczkę jest taki, taki, taki paradoks. Kiedyś ludzie w dawnych czasach yy, tą roślinę suszyli, robili sobie takie napary, yy, nasiadówki, często jak na przykład yy, mieli hemoroidy, yy, albo pijali to na wzdęcia, jak się przejedli, tak? To <laughs> przeważnie to była arystokracja. A znowu z kolei ludzie, którzy żyli troszeczkę na niższym poziomie, że tak powiem, to bardzo często to jadali i <laughs> bardzo sobie chwalili, dodawali do, do wszystkich prawie tego po, do potraw, bo ta roślina występuje przez cały sezon, moi drodzy. Ona później troszeczkę się zmienia, bo ona jest, łodygi ma twardsze, listki twardsze i w ogóle robi się taka bardzo duża, jak to Adolf Kudliński powiedział, że ta diabelska stopka, kurza łapka, to później będzie dwa, trzy razy większa. Także trzeba też uważać, żeby nie pomylić. Dlatego ja chciałem powiedzieć, że ta roślina ma swojego bliźniaka. Najczęściej gdzieś na skrajach lasu rośnie, tylko ten bliźniak nie ma trójkątnej, że tak powiem, nóżki. Ma taką okrągłą i bardzo często taką troszeczkę po całości prawie że zaczerwienioną. Podagrycznik też potrafi mieć zaczerwienienia u dołu, powiem szczerze, ale Bardzo charakterystyczny jest smak jej. Wystarczy tylko tak potrzeć i powąchać albo ugryźć, posmakować. Od razu ktoś, kto raz już to posmakował, to się od razu połapie, że ta roślina, że ta roślina po prostu to jest podagrycznik i nic więcej. Moi drodzy, ja już będę kończył tym miłym akcentem. Emilcia oczywiście, jak to Emilcia? Nieobecna. A, bo usiadła w mrówki, nic nie mówi. Dobrze, my już będziemy kończyć. Ja chciałem jeszcze pozdrowić yy, yy, za pamięci. Panią Renię chciałem pozdrowić z pracy, bo to dla pani Reni będziemy zaraz zrywać ten podagrycznik. Yy, chciałem pozdrowić yy, yy, Filipka Włóczykija z tego właśnie kanału i bardzo prosić, yy, żeby może tam yy, co niektórzy moi, yy, że tak powiem, fanowie, ludzie, którzy przypadkowo wejdą nawet na, na mój kanał, żeby pamiętali Filipek Włóczykij, żeby może mu tam dać subskrypcję. Chłopak bardzo się stara, ma kanał od jakiegoś czasu, ale tam zauważyłem, że zatrzymał się chyba na osiemdziesięciu subskrypcjach i może tyle. Nie musicie go oglądać. Dajcie mu chociaż subskrypcję, żeby, żeby, żeby po prostu pobudzić go do dalszej pracy. My oczywiście też będziemy się z Emilcią starać, bo już mamy ponad dwieście, ponad dwieście subskrypcji. Niedługo będziemy yy, dziękować za trzysta, tak? Będziemy dziękować. Ja wiem, że to może śmieszne jest, że my tak co setkę dziękujemy, ale na razie tak do tego tysiąca powiedzmy, że będziemy dziękować, nie? Będziemy dziękować, tak? No. Dziękujemy serdecznie, yy, pozdrawiamy i do zobaczenia.
Pa.
Yy, podagrycznik, podagrycznik inaczej. Diabelska stopa, kurza łapka, zwał jak zwał. Bardzo zdrowa roślina, można na internecie wyszukać, wpisać na przykład y, szaman dwudziestego pierwszego wieku albo Adolf Kudliński y, i tam na pewno też dużo informacji będzie odnośnie tej rośliny. Pozdrawiamy, do zobaczenia, hej, cześć!
Hej, cześć.